Czy brak gotowości do tego, żeby odkrywać tę prawdę, stanąć z nią, zmierzyć się z nią jako naród, jako społeczeństwo, jako ludzie, powoduje, że my nie wiemy, kim jesteśmy w poczuciu tożsamości?
Na mnie zrobiło ogromne wrażenie książka Wieszanie Jarosława Marka Rymkiewicza, w której pokazał, że jesteśmy takim trochę narodem niedojrzałym, nie, niedokończonym, w sensie, w sensie takiego dojrzałości politycznej i, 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 i narodowej, która by pozwoliła nam rozliczyć się z przeszłością i stanąć e, no, jako już dorośli, dorośli ludzie. Że ciągle jesteśmy tym dziecięctwem takim, tym, e, jak to Gombrowicz pisał, synostwem czy, y, skażeni. Natomiast, y, natomiast y, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o te pytania o historię, no to oczywiście, jeżeli my sobie nie jesteśmy w stanie rozliczyć się z, z tych podstawowych rzeczy, dokonać świadomego aktu naprawy państwa w tym obszarze, który pozwala, pozwalałby nam dochodzić sprawiedliwości albo przynajmniej prawdy, nazwaniu, zidentyfikowaniu aparatu zbrodni naszych bohaterów, no bo jeśli mamy bohaterów, to powinny być, to znaczy jeżeli mamy bohaterów, którzy złożyli ofiary życia, no to, to, to byli przecież i sprawcy tych morderstw, tak? To jest troszkę, to, to, i, i to reprodukujemy tą właśnie tą postawę tej takiej niedojrzałości, no.